Chocim, niedziela, około nieszporu dwudziestego szóstego września. Pan wojewodziec lubelski donosi, że ku wieczorowi zwiedli nasi szczęśliwy hart z Turkami. Ale co ważniejsza, Wołoch Weweli wyjechał z listy naszymi do wezyra, w których napisaliśmy, że poślemy posłów do Turków, jeżeli by nam Turcy dali w zakład kilka osób pewnych. Ale tego samego dnia Weweli wrócił się od Turków i przyniósł odpowiedź, że mianowicie wezyr w liście swym mówi, iż żadnych zakładników nam nie dadzą, ale ustnie upewnia i pisemnie upewnia wiarą swoją mahometańską hmm, yy, o bezpieczeństwie posłów, którzy by do ich obozu przyjechali od nas. Na to diktum szmer rozszedł się po wojsku i pan Zbigniewski zaraz ostrzegł, że mimo iż cicho było tego dnia i nie nacierali Turcy, to tym bardziej widać, że czynią to zdradliwie i chytrze. Aby, tak jak Grecy zrobili, strzeżcie się, bo Sarpedon mówi Danaos dona ferentes. To jest tak jak pan Andrzej Kochanowski z Wergiliusza nam przekłada. Niechaj co chce będzie, boję się Greków, choć dary niosą wszędzie. Dlatego właśnie pan Prokop Zbigniewski mówi, że Turcy jak Grecy, a Grecy jak Turcy i że z lada czem posłów do nas posyłają, aby tylko wypatrzyli, co się u nas dzieje. Tyle serwisu codziennego wojennego na dziś. Co będzie, to będzie. Do jutra.